Cześć, witam Was wszystkich. Z tej strony Shark Trader. Na tym nagraniu chciałem pochylić się nad kwestią siły obcych walut, głównych obcych walut w stosunku do polskiej złotówki. Do nagrania tego filmu zainspirowała mnie rozmowa z jednym z moich kolegów, który spytał, no okej, widzimy, że złotówka tonie i teraz w co zainwestować? Czy w dolary, czy może w euro? Przyznam Wam szczerze, że ja się nad tym nigdy nie zastanawiałem, nie, nie główkowałem nad tym, natomiast jak tak troszeczkę się zastanowiłem, żeby temu koledze odpowiedzieć, stwierdziłem, że będzie to fajny, fajny film dla, dla Was na kanale, bo pewnie też wielu z Was się zastanawia, czy może warto zdywersyfikować swoje oszczędności, część w dolarach, część w euro, może część we frankach szwajcarskich. Dlatego też postanowiłem się nad tym chwilkę zastanowić i sprawdzić to. I teraz, jakie są moje wnioski? Spójrzcie. Najpierw pokażę Wam, co się działo z trzema walutami głównymi w trakcie okresu wojny na Ukrainie. Dolar. Ten wystrzał tutaj był spowodowany, jak wiecie, wojną i atakiem Rosji na Ukrainę, obawą o to, że dzieje się to przy naszej granicy. Rozciągnąłem tutaj siatkę Fibonacciego po to, żebyście zobaczyli, ile później, kiedy już opadły trochę emocje i zaczęła następować korekta, o ile skorygował się kurs U S D P L N. sześćdziesiąt jeden procent. Taka klasyczna, standardowa korekta większości impulsów. C H F P L N również do tego poziomu się skorygował, nieco troszeczkę więcej. Jeżeli chodzi o euro P L N, to korekta wynios-, wyniosła aż osiemdziesiąt procent, siedemdziesiąt osiem i sześć dokładnie. Czyli euro, y, skorygowało się najbardziej z tych trzech walut. Czyli można powiedzieć, że z tych trzech walut euro zachowywało się najsłabiej w stosunku do złotówki. Teraz spójrzmy, jak wygląda kwestia odrabiania tego, tego spadku, tej korekty. W momencie, kiedy odbiliśmy się od dołka, w ciągu miesiąca dolar skorygował się o sześćdziesiąt jeden procent. W tym samym czasie Frank szwajcarski, tutaj liczymy od tego poziomu, to jest dwudziestego dziewiątego marca, tak samo jak tu, dwudziestego dziewiątego marca, trzydziestego. Stąd frank szwajcarski raptem dwadzieścia trzy procent odrobił z tego spadku. Czyli zobaczcie, to jest praktycznie trzy razy mniej niż dolar. A zobaczmy, jak zachowało się euro. Również od dołka, który tutaj wystąpił szóstego kwietnia. W zasadzie praktycznie tyle co frank. dwadzieścia, nieco ponad dwadzieścia trzy procent. Tak więc dolar urósł praktycznie, można powiedzieć, prawie trzykrotnie więcej w tym samym czasie niż frank szwajcarski i euro P L N i euro. Dolar, tak samo jak frank, są uznawane za tak zwane safe haven, czyli bezpieczne przystanie dla inwestorów. Jeżeli coś się złego na rynku dzieje, jeżeli następuje jakiś krach, załamanie, to wszyscy uciekają do tych, zazwyczaj do tych dwóch walut, frank szwajcarski i dolar. Natomiast zobaczcie, w tym wypadku, w tym porównaniu, frank szwajcarski wypadł bardzo blado, przynajmniej jak na razie. Euro natomiast yy, nie jest uznawane za safe haven, jest, yy, wprawdzie jest jedną z walut rezerwowych, ale yy, stanowi raptem dwadzieścia procent rezerw wszystkich krajów, przy czym dolar stanowi sześćdziesiąt procent. Yy, I euro, mimo że jest walutą główną i bardzo istotną na, na rynku walutowym i na świecie, jednak nie jest w umysłach inwestorów uznawane za bezpieczną przystań. Co zresztą obrazuje też to, ten, ten, te, te wyliczenia, ten, te wykresy, które Wam pokazałem, że euro po prostu praktycznie stoi w miejscu, prawie się nie odbiło od, od dołka, który miał miejsce na początku kwietnia. I teraz z czego to, z czego to wynika? Wynika to z dwóch elementów. Przede wszystkim zacznę od takiego mniej istotnego. Przede wszystkim od jakiegoś czasu już, w ogóle za czym wybuchła wojna, wiele osób na świecie, wielu ekonomistów, wiele, wiele osobistości wypowiada się na ten temat, że euro, że w ogóle strefa euro jest, chwieje się na, w posadach i jest kolosem na glinianych nogach. Że to jest sztuczny twór, sztuczna struktura, w której tak naprawdę ton nadają Niemcy i Francja i nie jest to monolit, który mówi zawsze jednym głosem. Jest wiele, w skład Unii Europejskiej wchodzi wiele krajów, jest wiele interesów, wiele osób, wiele krajów ciągnie w swoją stronę. Węgry i Polska są na jednej orbicie.
Francja, Niemcy, kraje Beneluxu są na drugiej orbicie. Do tego dochodzi południe zbankrutowane i nierozsądne, jeżeli chodzi o, o wydawanie pieniędzy. Tak więc wiele osób, wiele funduszy, wiele, wiele banków, wiele instytucji, krajów troszeczkę przez palce patrzy na wiarygodność i to, czy strefa euro, euro przetrwa w dłuższym terminie. Więc to jest pierwszy, pierwszy czynnik, taki fundament, bym powiedział, długoterminowy, który w umysłach wielu inwestorów tli się już od wielu, wielu lat. Natomiast oczywiście cały ten ruch, który pokazałem, odrabianie strat po korekcie, jest ewidentnie związane z nastrojami i emocjami okołowojennymi na Ukrainie. I teraz powiem Wam, z jakiego powodu według mnie dolar jest dużo lepszą walutą do przechowywania wartości naszego pieniądza, ucieczki od inflacji i od trudnych czasów dla naszej waluty. Przede wszystkim wiele osób zadaje sobie pytanie, i w mediach jesteśmy bardzo często straszeni, że wojna na Ukrainie rozleje się na Europę. Na Europę, na kraje NATO, na Polskę. W tej chwili co chwilę czyta się artykuły, w których straszą nas, że Putin za chwilę zaatakuje Mołdawię, że Finlandia wchodzi do NATO, która ma bardzo długą granicę z Rosją bezpośrednią, więc to może wywołać konflikt. <clears throat> Przepraszam, to może wywołać konflikt na linii Rosja-NATO. Tak więc jest bardzo duży strach i obawa o to, czy Rosja nie pójdzie dalej za Ukrainę, czy nie zaatakuje Polski. Jeśli pójdzie po Polskę, to czy nie będzie się to dalej na Europę rozlewało. Gdyby wojna na Ukrainie wyszła poza granice Ukrainy, wkroczyłaby na tereny Unii Europejskiej, strefy euro, czy też strefy NATO, to wszyscy kierowaliby się domeną ratuj się kto może, jeśli chodzi o ucieczkę z naszego kontynentu. Mam na myśli kapitał, inwestycje. Byłaby to lawinowa ucieczka od euro, od wszystkiego, co jest związane z, z euro. Europa, waluta, po prostu wszystko. Te tereny, te tereny przez inwestorów byłyby traktowane jako jedno wielkie zagrożenie. No więc gdzie będą uciekali? No mają do wyboru albo Japonię, w której w tej chwili waluta się obecnie bardzo osłabia. Mają do wyboru juana jeszcze.
I dolara oczywiście. I jeżeli chodzi o dolara, to zobaczcie, Stany Zjednoczone to jest taki kraj, który jest w bardzo komfortowej sytuacji pod tym względem. Mam na myśli geograficznie. Jest przede wszystkim, graniczy tylko z dwoma krajami i to krajami bardzo neutralnymi, jeżeli chodzi o, o wojnę, i dużo słabszymi. Stany Zjednoczone są jednym z najsilniejszych krajów militarnie w tej chwili na świecie. No przecież Meksyk i Kanada nie będą atakowały Stanów Zjednoczonych. Meksyk może się schować swoją armią, jeżeli chodzi o atak na Stany Zjednoczone, a Kanada to są wielcy przyjaciele Amerykanów. Z drugiej strony Ameryka jest otulona dwoma oceanami, od wschodu i od zachodu. Tak więc każdy, kto potencjalnie w ogóle pochyliłby się nad tym, żeby zaatakować Stany Zjednoczone, już nie wspomnę o tym, że jest po-, ogromny potencjał militarny w Stanach Zjednoczonych i wysłanie takiego potencjału, który zagroziłby Stanom Zjednoczonych, jest praktycznie niewykonalne, bo jedyni wrogowie, czyli Chiny lub Stany Zjednoczone, lub przepraszam, Rosja, musiałyby wysłać okręty. Okręty, na których się przewozi największą ilość ciężkiego sprzętu. Tak więc otulenie dwoma y, krajami, które są w zasadzie y, przyjaciółmi Stanów Zjednoczonych i dwoma oceanami, powoduje, że Stany Zjednoczone są praktycznie nierealne do zaatakowania. Są w praktyce mało kto spodziewa się, żeby zaatakował, żeby Stany Zjednoczone mogły być zaatakowane. Nawet gdyby były zaatakowane, to jest bardzo ciężko, żeby taki najeźdźca potencjalny wygrał taką wojnę. Bo tak jak wam powiedziałem, wiązałoby się to tylko i wyłącznie z atakiem ze strony, ze strony morza. Tak więc z tego, z tego powodu dolar jest dużo bardziej bezpieczną przystanią dla inwestorów niż chociażby nawet frank szwajcarski. Szwajcaria wprawdzie od kilkuset lat ma status państwa neutralnego i nie, nie daje się wciągać w konflikty wojenne. Oligarchowie rosyjscy, zresztą nie tylko, wszyscy praktycznie, którzy mają większe pieniądze i chcą bezpiecznie spać, lokują swoje oszczędności w skarbcach, w bankach szwajcarskich. Tak więc Nikt o zdrowych zmysłach nie będzie Szwajcarii atakował. Natomiast, jakby nie patrzeć, Szwajcaria jest na kontynencie europejskim. Pamiętam, to było bodajże sześć osiem lat temu, czytałem taki artykuł, w którym Szwajcaria przygotowywała się, robiła ćwiczenia na wypadek ataku. Tak więc hipotetycznie Szwajcarzy brali to pod uwagę. O tym nie było głośno, ale do czegoś takiego doszło. Tak więc, mimo że Szwajcaria jest krajem neutralnym, to nadal jest na kontynencie europejskim. Nie wiadomo, jak potencjalnie bardzo mogłaby się ta wojna rozlać. Gdzieś, ja w to oczywiście nie wierzę i uważam, że to jest jedna wielka bajka i, i straszenie. Natomiast gdzieś wśród, gdzieś w głowach inwestorów jest powoli zakorzeniana myśl i, i taka informacja jest podsycana co chwilę w mediach, że Putin może użyć broni atomowej. Tak więc w takiej sytuacji neutralność Szwajcarii nic by nie dała, bo gdyby nawet w jakimś odległym kraju doszło do ataku nuklearnego, mam na myśli kraju w, na kontynencie europejskim, to Szwajcaria byłaby nadal zagrożona. Tak więc uważam, że z tego przede wszystkim powodu, jeżeli jest jakaś panika i coś się dzieje, to wszyscy uciekają do dolara. A jeśli dodatkowo taka panika i taki, taka niepewność jest na kontynencie europejskim, w strefie euro, to to jeszcze potęguje ucieczkę od euro, od wszystkiego co europejskie, czy to jest funt, czy frank szwajcarski, czy waluta euro, do dolara. Tak więc yy, wykresy pokazują jasno siłę waluty tutaj w porównaniu do naszej złotówki. A te argumenty, które Wam przytoczyłem, yy, uważam, że są bardzo silne. W zasadzie yy, jest to jeden z, yy, jeden taki największy argument, właśnie to położenie geograficzne. Natomiast yy, bardzo silny i bardzo istotny argument. Yy, Tak więc yy, jeśli ktoś się zastanawia, co robić z walutą i czy dywersyfikować na euro, franki bądź też dolary, czy tylko w jedną walutę, no to mam nadzieję, że ten film Wam pomoże i, i w jakiś sposób naświetli różnicę między, między tymi walutami. Ciekaw jestem jeszcze też tego, co Wy o tym myślicie. Często pod filmami piszecie dużo ciekawych informacji, swoich przemyśleń. Tak więc bardzo gorąco zachęcam do, do pisania komentarzy swoich, swoich pomysłów, spostrzeżeń i I to wszystko, moi drodzy, jeżeli chodzi o, o to nagranie. Jeśli Wam się to podobało, jeśli Wam się to do czegoś przyda, to łapki w górę, żebyśmy docierali do większej ilości ludzi na YouTubie, żeby algorytmy pracowały na naszą korzyść. Pozdrawiam Was wszystkich. Shark Trader, cześć!